Koło poszło do tokarza pasowe. Mam nadzieję, że ładnie dorobimy sobie tutaj, tudzież tokarz dorobi takie koło, żeby było na trzy paski, żeby weszła sprężarka klimatyzacji. Mam nadzieję, że to się uda. A żeby tutaj sobie weszła ta sprężarka, to jakąś flanszę mocującą, napinacz będziemy musieli dorobić. Będzie przeszkadzało nam te ssanie. Wejście, bym powiedział, powietrza, bo tu jest wyjście. Więc wyposażyłem się w taką głowicę. Zobaczymy. Spróbuję to zaraz założyć. Wczoraj musiałem się poddać ze względu na kacyka lekkiego poświątecznego. Nie wiem, czym on był spowodowany. Eee, ta głowica, którą kupiłem nową, jak zobaczycie sobie tutaj, jest dużo wyższa. Jest problem z wkręceniem tych szpilek. Muszę teraz zdjąć całą głowicę i od początku nakręcić szpilki. Chyba na klej to zrobię i troszeczkę niższe podkładki zastosuję, bo mam problem ze złapaniem tego. I szpilkę wkręciłem do tego stopnia, żeby ładnie tutaj trzymała w korpusie sprężarki. I tak to wygląda. Pięknie. A tu ledwo trzyma, cały gwint wystaje. Więc jestem zmuszony dorobić szpileczki. Z tego względu, że jestem leniuszkiem, znalazłem takie śruby. Długość takiej śruby to zaraz dogra. dziesięć i pół centymetra. Tak, dziesięć i pół centymetra. I jak widać, ten gwint bez problemu się tutaj mieści, więc złożę to na czymś takim. Mnie to po prostu krew zalewa, żeby przerobić, przerobić, zmienić, zmienić jakąś śmieszną w ogóle głowicę sprężarki. To ci prywaciarze robią takie cuda, że to w ogóle ręce opadają. Ja bym z tego mojego kurde gumacza ręcznie uszczelkę lepiej dociął, ale oczywiście też jestem leniwy, nie chce mi się tego robić, no ale człowiek kupuje, jakieś tam grosze faktycznie no płaci, ale no. No dobrze, no w takim razie bierzemy sobie sprężareczkę, tudzież część sprężareczki. Bierzemy sobie uszczeleczkę. Następnie bierzemy sobie, hmm, ustawiamy jeszcze.
No i bierzemy sobie kuleczkę. Możemy sobie ją włożyć również w dupeczkę, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, albo włożyć we wiatróweczkę i strzelić komuś w dupeczkę. I następnie bierzemy sobie młoteczek i sobie tak robimy. Robimy puku puku. I taki oto, no jak zwykle to oświetlenie. Przepraszam. Może kiedyś kupię lepszy sprzęt. No. I mamy sobie tutaj troszeczkę nierówno, ale to, to nie jest taka tam tragedia. No a zobaczcie, jak tutaj profesjonalnie było zrobione, nie? Nie rozumiem, jak ktoś może w ogóle robić uszczelki, kupować czy tam konstruować matrycę, żeby robić taki szajs. Ci w ogóle ludzie, którzy tam pracują, to się chyba znają, nie wiem, jak świnie na gwiazdach, bo to jest jakaś w ogóle katastrofa. No i w porządku. Leży, leży, leży ok. Biorę się za montaż. No i jest skręcony kompresorek. Jakimś cudem udało mi się nie poobrywać gwintów. Trzeba pamiętać, że to jest amenilion i tego za bardzo potem nie nagwintujesz. No ale jakoś tam się udało. Podłączę dalej to. Znaczy udało, jeszcze nie wiem, bo nie mam koła pasowego. Będzie koło, to się okaże, czy leci, czy nie leci. Ja się biorę teraz za przyłączanie wyjścia i wejścia. Jak zwykle pojawił się problem, jak przy wszystkich przeróbeczkach. Ten wąż był założony fajnie, taki przezroczysty, było widać, że nic się nie dzieje z filtrem powietrza do e, ssania sprężarki. E, no ale tak jak podobnie było, jak robiłem ten rozdzielacz w Zetorze, mm, ja bardzo lubię wykorzystywać e, rzeczy, tudzież części z przemysłu motoryzacyjnego, odpady. Za chwilę jakiś wężyk, mam nadzieję, tutaj sobie rurkę, wężyk. To jest wszystko od układów chłodzenia, bardzo dobra jakość. Sam to zakładam do ciągników, do kombajnu, do bizonka tak samo. No bo jakość do, e, w porównaniu do tego, co kupujemy w jakichś tam agromach, nie agromach, no to jest nieporównywalne, tak? Jeżeli to ma trzydzieści albo czterdzieści lat i nic się z tym nie dzieje, a zakładamy gumy, zalewamy to jakimś tam petrygo czy nie petrygo na przykład i, i po sezonie tam, no nie no przesadzam, ale dwa trzy sezony i guma pęka i mamy zajechane, zajechane silniki. Zaraz spróbuję coś tu dopasować. Tu mam jeden worek takiego czegoś. Tu gdzieś tam z Olsztyna było przywiezione bardzo fajny złom. Tak samo do ciągników czy innych maszyn różnego przekroju. Kolanka gumy. Słabo widać pewno. Cuda na kiju generalnie. Nagrywaj. Ten króciec tutaj za gruby, nie chce pasować. No to jak nie chce pasować, to niech sobie tu nie będzie.
Niech sobie będzie inne. Teraz, żeby to fajnie złożyć, żeby dobrze trzymało, no to standardowo palniczek. Ja to zaraz zrobię i dogram, jak to tam wygląda. No bo ciężko jest pracować i nagrywać jedną ręką, a kamerka w domu została. Dobrze, teraz tak, widać, no słabizna, standard. O panie. Tutaj, tam powinno być widać. Kurde, weź to nagrywaj. O, teraz widać. Tu idzie wężyk. Tutaj idzie. I tu mamy, to jest dziura. Tu jest dziura. I tu mamy miejsce teraz na kompresor klimatyzacji. No sobie tak zrobiłem na szybko, bo koło poszło do tokarza. No generalnie pięknie. Aż pałka mięknie. I teraz sobie dokonamy pomiaru. Ile... O, jaki wejdzie tu kompresor, bo mi urwało film, nie było już e, pamięci. No miejsca nie jest dużo teraz dzięki temu, e, że tego króćca się tu pozbyliśmy. Także tu w porządku. No ale no co, trzeci pasek to jest gdzieś jakieś piętnaście, piętnaście i pół centymetra. Ja myślę, że ciężko będzie znaleźć taki kompresor. Chciałem zastosować od Primery P jedenaście, ale on jest dużo dłuższy. No ale zobaczymy, będzie trzeba w internety teraz zajrzeć.
Tak, zapalam ciągnik, tu chłopaki sprężarkę włączyli, ee, pomontowałem paski, zapalam, żeby zobaczyć, czy ten e, głowica sprężarki jest sprawna, czy nabije mi ciśnienie, bo ja na ośmiu atmosferach pracuję. Jeżeli będzie wszystko dobrze, to biorę się dalej do roboty.